Niedziela na serio. Słowo Boże dla narzeczonych, małżeństw i rodzin. Prowadzi i zaprasza ksiądz Maciej Dalibor, salwatorianin.
Szczęść Boże, moi drodzy, przed nami trzecia niedziela Adwentu, a wraz z nią pierwsze czytanie z księgi proroka Izajasza, rozdział sześćdziesiąty pierwszy, wersety od pierwszego do drugiego a i dziesiąty i jedenasty. Duch Pana Boga nade mną, bo Pan mnie namaścił. Posłał mnie, abym głosił dobrą nowinę ubogim, bym opatrywał rany serc złamanych, żebym zapowiadał wyzwolenie jeńcom i więźniom swobodę, abym obwieszczał rok łaski pańskiej. Ogromnie się weselę w Panu. Dusza moja raduje się w Bogu moim, bo mnie przyodział w szaty zbawienia. Okrył mnie płaszczem sprawiedliwości, jak oblubieńca, który wkłada zawój, jak oblubienicę strojną w swe klejnoty. Zaiste, jak ziemia wydaje swe plony, jak ogród rozplenia swe zasiewy, tak Pan Bóg sprawi, że się rozpleni sprawiedliwość i chwała wobec wszystkich narodów. Moi drodzy, otrzymujemy dziś, jak i tydzień temu, tekst z proroka Izajasza. Mamy tutaj do czynienia z prorokiem, który wzywa do radości, który mówi, że Pan go namaścił, czyli dał mu misję, posłał go. W jakim celu ten człowiek, ten prorok został posłany? Aby obwieszczać rok łaski pańskiej. Znamy te lata jubileuszowe w praktyce Izraela, na przykład co pięćdziesiąty rok był tym rokiem jubileuszowym, rokiem łaski, rokiem darowania długów, rokiem powrotu na swoje, rokiem powrotu do tego, co dał Pan, że ja coś od Pana Boga otrzymałem, mój ród coś od Pana Boga otrzymał i to jest podstawą. I, i, i przez te lata ostatnie mogliśmy gdzieś zajść daleko od tego, mogliśmy o, mogliśmy o tym zapomnieć, mogliśmy to sprzedać, mówiąc językiem handlowym, mogliśmy to przepuścić. I teraz jest rok jubileuszowy, będzie rok jubileuszowy i trzeba nam wrócić do tego, co Pan Bóg nam dał. Trzeba nam wrócić do podstawowego obdarowania. Trzeba nam na nowo się tym ucieszyć, bo, bo w gruncie rzeczy tym, co mamy, tym największym, co mamy, jest właśnie to Boże wyposażenie. I wracamy do tego. To instytucja, w takim dużym skrócie tego roku jubileuszowego. My znamy oczywiście ten tekst proroka Izajasza w kontekście Pana Jezusa. Łukasz, ewangelista Łukasz cytuje ten tekst, przywołuje go, kiedy, kiedy Jezus rozpoczyna swoją publiczną działalność i przychodzi do synagogi w Nazarecie i właśnie czyta, właśnie czyta to. Duch Pana Boga nade mną namaścił mnie, posłał, abym obwoływał rok łaski u, u, od Pana. A potem dopowiada Jezus, dziś spełniły się te słowa Pisma, któreście słyszeli. Ale to nie jest jakby jedyna cząstka proroka Izajasza, którą słyszymy w liturgii słowa trzeciej niedzieli Adwentu. Ewangelia dzisiejsza, Ewangelia według świętego Jana, przez usta proroka Jana Chrzciciela wróci z nami do, wróci z nami do zeszłotygodniowego pierwszego czytania. Jan Chrzciciel powie w Ewangelii dzisiaj: prostujcie drogę pańską, jak rzekł prorok Izajasz. Na tym prostowaniu drogi Pana skupiliśmy się tydzień temu. Przygotujcie drogę Panu było w tym naszym rozważaniu i, i, i pokazywałem, co to znaczy prostować drogę Panu. I dzisiaj, co to znaczy, też wraca. Jan Chrzciciel jest pytany, kim jesteś? Wie, kim jest. Wie, jaka jest jego misja. Kto go posłał. I wie, co ma robić. I dlatego przywołuje to: prostujcie drogę pańską. Wy też macie konkretną misję. Wy też możecie wiedzieć, jak ją spełniać. Wy też możecie skutecznie dobierać środki do tego, aby, aby tę swoją misję spełniać. I do czego to prowadzi? Bo o tym tak słyszę jako kolejny krok dzisiejszą, dzisiejszą liturgię słowa. Zostaliśmy zaproszeni: prostujcie drogę pańską, przygotujcie ją. Usłyszeliśmy, jak ją przygotowywać, a dziś y, słyszymy o efekcie tego przygotowania. Co ten, co to przygotowanie drogi dla Pana daje?
Ogromnie się weselę w Panu. Dusza moja raduje się w Bogu moim, bo mnie przyodział w szaty zbawienia, okrył mnie płaszczem sprawiedliwości, jak oblubieńca, który wkłada zawój, jak oblubienicę strojną w swe klejnoty. Mamy wprost nawiązanie do, do życia małżeńskiego, do początku życia małżeńskiego. Ale na tym nie koniec w tej dzisiejszej liturgii słowa. Dalej mamy w refrenie psalmu: raduj się, duszo, w Bogu Zbawcy moim. A jako psalm responsoryjny dzisiaj śpiewamy maryjny Magnifikat z Ewangelii Łukaszowej. Wielbi dusza moja Pana, raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim. I wymienione powody, dlaczego ta dusza wielbi Pana, dlaczego ten duch się raduje. Bo wejrzał, wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Głodnych nasycił dobrami, bogatych z niczym odprawił, ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. A Paweł w drugim czytaniu z listu do Tesaloniczan będzie mówił: zawsze się radujcie. Będzie pokazywał, czym wspierać tę radość. Ducha nie gaście, proroctwa nie lekceważcie. Wszystko badajcie, a co szlachetne zachowujcie. Unikajcie wszelkiego rodzaju zła. Kiedy zaczynamy prostować nasze drogi, to co jest między mną a Panem Bogiem, właśnie w taki sposób, jak o tym mówiłem tydzień temu, jak na to nam wskazał Jan Chrzciciel, jak to pokazuje też dziś w Ewangelii. Kiedy zaczynacie prostować swoje drogi między sobą w małżeństwie, kiedy zaczynacie prostować drogi między wami a waszymi dziećmi, kiedy w ogóle ludzie w, w relacjach między sobą zaczynają prostować drogi, co nie jest proste, co jest wymagające, doskonale o tym wiecie, to kiedy to zaczyna się dziać, to to prowadzi nas do radości, bo jest prościej, bo te drogi są wyprostowane, bo ja wiem, kim jestem. Nieraz te nieporozumienia i ta wyboistość na tej drodze człowieka do człowieka, na tej drodze męża do żony, żony do męża, różnego rodzaju nasze ludzkie nieporozumienia, właśnie ta wyboistość drogi polega właśnie na tym, że, że, że ja nie wiem, kim jestem, że jakoś mylę swoją rolę.
A to prostowanie drogi właśnie polega na tym, kto ty jesteś? Ja nie jestem Mesjaszem. Cóż zatem, czy jesteś Eliaszem? Nie jestem. Czy jesteś prorokiem? Nie. Kim jesteś? Jestem głos wołającego na pustyni. Paweł powie, proroctwa nie lekceważcie. Wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Wielkie rzeczy. Paweł w finale tego listu powie dzisiaj, wierny jest ten, który was wzywa. A u Izajasza przeczytamy, usłyszymy, Pan Bóg sprawi. Wierny jest, On to sprawi. To jest, to jest ta Jego obecność. Jam głos wołającego na pustyni. Proroctwa nie lekceważcie. Jest ważny punkt w tym. To, co ja mam robić, pamiętacie może kilka niedziel temu było, przeto wzajemnie się pocieszajcie tymi słowami. To jest słowo o byciu prorokiem. To jest słowo o prostowaniu ścieżek. Ale jak te ścieżki prostujemy? No będąc tymi prorokami. Co to znaczy być prorokiem? Namaścił mnie, posłał, abym głosił dobrą nowinę, bym opatrywał rany serc złamanych, żebym zapowiadał wyzwolenie jeńcom, obwieszczał rok łaski pańskiej. O czym to wszystko jest? Co robi prorok? Prorok czyta rzeczywistość w świetle tego, co mówi Bóg. Czyli po pierwsze prorok jest tym, który słucha tego, co mówi Bóg. Żebyś mógł stać się prorokiem w twoim domu, żebyś mógł obwieszczać rok łaski pańskiej, żebyś mógł wracać do tego, co, co zasadnicze w twoim życiu, do tego podstawowego obdarowania, czyli w gruncie rzeczy, żebyś mógł ciągle wracać do tego, kim jesteś, to potrzebujesz słuchać tego, co mówi Bóg. Proroctwa nie lekceważcie. Bóg jest wierny. Wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Jego imię jest święte. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Czasem zarzucamy Panu Bogu, że nie robi tego czy tamtego. Ale czy, wie, czy my wiemy, czy my pamiętamy, co Pan obiecał? Do czego się zobowiązał? O co w ogóle chodzi?
Bo być może czasem te, te nasze zarzuty w stronę Pana Boga, one właśnie biorą się z tego, że, że ja sobie stworzyłem pewne wyobrażenie. A na ile ja w tej mojej codzienności właśnie by jestem na tym pierwszym kroku bycia prorokiem, czyli słuchania. A potem mam obwieszczać, ogłaszać to, co usłyszałem. Nie to, co mi się wydaje. W gruncie rzeczy też nie to, co bym chciał, ale to, co usłyszałem. Wierny jest ten, który was wzywa i on tego dokona. Czego? Tego, do czego was wezwał. Więc ja potrzebuję słyszeć to, do czego on mnie wzywa. Czyli potrzebuję słuchać. A to słuchanie rodzi życie. A życie będziemy już za lekko ponad tydzień tego słuchać, a życie było światłością ludzi. A kiedy jest jasno, kiedy świeci słońce, no to łatwiej nam się żyje. To więcej jest radości. Tak? Wstajesz rano, widzisz słoneczną pogodę, świecące słońce. Większa jest radość niż jak wstajesz rano, patrzysz przez okno, a tam ciężkie chmury zalegają i, i nie wiadomo, czy zaraz lać zacznie, czy co. Więc to prowadzi do ogromnie się wesele w Panu. To mnie też mocno zatrzymało. Weselę się w Panu. Dusza moja raduje się w Bogu moim. To się dzieje w Nim. Wewnątrz, wewnątrz Boga jest radość. Moja też radość. Więc ja potrzebuję, by dostać się do Niego. Czyli wyprostować tę ścieżkę z mojej strony. On ze swej strony biegnie ku mnie. Tak staje się człowiekiem, przychodzi, jest. Ale ja też potrzebuję przyjść. Tak, On jest w Eucharystii, On jest w sakramencie pokuty, On jest w sakramencie małżeństwa, ale ja potrzebuję przyjść na Eucharystię, do spowiedzi, przyjąć sakrament małżeństwa, żyć tym sakramentem, bo On jest. I radość jest w Nim. W Panu się wesele.
Raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim. Tutaj jest ten kierunek. Chcielibyśmy spróbować powiązać tę ostatnią niedzielę i tę dzisiejszą. I iść w stronę radości. Zresztą ta trzecia niedziela Adwentu jest niedzielą radości właśnie. Iść w stronę radości, ale, ale właśnie tej radości, tego źródła radości, tej radości, która jest w Panu. Weselę się w Panu. Dusza moja raduje się w Bogu moim. Dlaczego? Bo mnie przyodział w szaty zbawienia. Bez Boga ja, człowiek, jestem jak nagi. A On, kiedy przychodzę do Niego, przyodziewa mnie w szatę zbawienia. Czyli czym jest zbawienie? Jest pełnią, jest szczęściem, jest, jest spełnieniem pragnień. W taką szatę mnie przyodział. W taką szatę mnie przyodziewa. Taką szatę otrzymałem na Chrzcie Świętym. Przyjmij białą szatę. Szatę zbawionych. I strzeż jej, żebyś w tej nieskalanej białej szacie mógł wejść na ucztę wiecznego życia, kiedy Pan przyjdzie. Sam zaś Bóg pokoju niech uświęca was całych, będzie mówił Paweł w dzisiejszym drugim czytaniu, aby nietknięty duch wasz, dusza, ciało, czyli cały ty, bez zarzutu zachowały się na przyjście Pana naszego Jezusa Chrystusa. Bo Bóg jest wierny i On też tego dokona, tylko przyjdź do Niego. Tylko prostuj te Jego ścieżki. On przyodział cię szatą zbawienia, On okrył cię płaszczem sprawiedliwości. Tu jest też to źródło tej radości w Nim. To jest ten rok łaski. Wróć do tego podstawowego wyposażenia. Przypomnij sobie o tym, co masz. Niech to się staje każdego dnia twoją radością. Niech to się staje każdego dnia twoją siłą. Ta szata zbawienia, ta biała szata z twojego chrztu. Ale niech twoją siłą, twoją radością będzie też wszystko inne, kiedy Pan przyodziewa cię, czyli kiedy okazuje ci swoją obecność, swoją łaskawość, swoją, swoją dobroć. Tak jak ci ją okazał w sakramencie małżeństwa, który przyjęliście.
Niech ta Jego obecność między wami będzie twoją radością. Odkryj ją. Zacznij ją dostrzegać, nazywać, widzieć. Niech twoją radością, siłą, dumą stanie się twoja przedświąteczna spowiedź. Gdy, gdy wypłuczesz tę tę swoją białą szatę we krwi baranka. Kiedy przyjdziesz go poprosić o to i powiedzieć, popatrz, tu jest plama, tu jest plama, tu, co mam z tym zrobić? Być może tak jak twoje dziecko, gdy było małe, a może teraz jest małe i, i, i po prostu się pobrudziło w taki czy inny sposób i przyszło i pokazało, no popatrz mama, no brudne. I może yy, zdenerwowałaś się, tak, po raz kolejny, ile razy mam ci mówić. Dawaj, wypierzemy. Będzie czyste. A Pan Bóg się nie zdenerwuje tobą i nie powie ci, ile razy mam ci mówić. Powie, dobrze, przyjdź, dawaj, wypierzemy, będzie czyste. Uciesz się tym. Tym wszystkim, kiedy Pan przychodzi i przyodziewa cię. Zobacz, że, że On każdego dnia daje ci te szaty zbawienia, każdego dnia przykrywa ciebie płaszczem, okrywa ciebie płaszczem sprawiedliwości. I że to ma być ta świadomość tego, co On ci daje każdego dnia, to ma być jak święto, jak dzień ślubu. Nie? Okrył jak oblubieńca, który wkłada zawój, jak oblubienicę strojną w swe klejnoty. To są te twoje klejnoty, to jest ten twój zawój, to jest ta, ta twoja suknia ślubna, to jest ten twój ślubny garnitur. On to robi. I ty masz tę szatę. Tylko czy, czy ją dostrzegasz? Czy umiesz się nią cieszyć? No będziesz ją dostrzegać, będziesz się mógł nią cieszyć, kiedy prostujesz drogi, kiedy wracasz do siebie, do tego podstawowego wyposażenia, które On ci dał. I dlatego, że to podstawowe wyposażenie zawsze masz, to dlatego Paweł powie, zawsze się radujcie, bo zawsze macie powód do radości. Tym powodem jest to, co Pan ci uczynił, co ci dał.
Chciejmy w tym tygodniu, który też może sprawiać dużo różnych napięć, trudów związanych z przygotowaniem świąt, chciejmy w tym wszystkim właśnie skupiać się na tym, co Pan daje, jak On jest. Chciejmy z tego korzystać. Chciejmy się tym cieszyć, żeby w miarę zbliżania się święta wzrastał nasz poziom radości, wzrastał nasz, yy, nasza umiejętność rozpoznawania Jego samego i dzielenia się Nim. Tak, żebyśmy przyjęli Go w tę noc narodzenia i Nim się podzielili. I dlatego, że On przychodzi do nas, obdarowuje nas, dlatego też, żebyśmy i my potrafili przychodzić do innych, obdarowywać ich. Może właśnie tym rokiem łaski. Może właśnie ten gest, ten zwyczaj, kiedy, kiedy łamać, łamać będziemy się opłatkiem, żeby to rzeczywiście było takie obwieszczanie sobie roku łaski. Żeby to było rzeczywiście dzielenie się dobrocią, dzielenie się miłosierdziem, dzielenie się tym, czego sam doświadczyłem wcześniej. Właśnie idąc do sakramentu pokuty, prosząc Pana o łaskę, o przebaczenie. Najpierw, nieraz już o tym była tutaj mowa, przyjąć dar, dobroć, ucieszyć się nim, zobaczyć, że mam, a potem go podzielić. Jeżeli jeszcze nie byliście u spowiedzi, to przygotujcie się do niej. To zobaczcie, czym Pan was obdarzył w czasie od ostatniej spowiedzi. Zobaczcie to, ucieszcie się tym. Potem zobaczcie, jak dzieliliście się tym z innymi. Zobaczcie, gdzie, gdzie zabrakło miłości, gdzie, gdzie był grzech, gdzie było nieposłuszeństwo. I z tym pójdźcie do spowiedzi, prosząc Pana o przebaczenie. Po to również, żebyście mieli czym się podzielić z najbliższymi, łamiąc się opłatkiem. Doznawszy przebaczenia miłosierdzia, dajcie przebaczenie, miłosierdzie. Miejcie dobry tydzień i zawsze się radujcie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen.